Czy voucher może mieć swój termin ważności? Czy może być tak, że gdy termin ważności upłynie, konsument nie ma prawa domagać się zwrotu pieniędzy, ani nie ma prawa przedłużyć terminu ważności vouchera? Ja nazywam się Wojciech Wawrzak, jestem radcą prawnym, a w tym odcinku opowiem Ci właśnie o sytuacji z voucherami. No z voucherami jest tak, że coraz więcej sklepów internetowych decyduje się na ich sprzedaż. Jak wpiszesz sobie regulamin voucherów w wyszukiwarce Google, to wyskoczy Ci mnóstwo przykładowych regulaminów z konkretnych sklepów. I to będą mniejsze sklepy, większe sklepy, mniej popularne, bardziej popularne. I w zasadzie we wszystkich tych regulaminach znajdziesz określenie terminu ważności vouchera i wskazanie, że po upływie tego terminu ważności nie jest możliwa jego realizacja, nie jest możliwy zwrot pieniędzy, nie ma również możliwości przedłużenia terminu vouchera. Jest to jak najbardziej zrozumiała praktyka biznesowa, no bo właśnie o to w voucherach chodzi. Ale czy faktycznie jest to praktyka zgodna z prawem? Czy konsument nie ma tutaj żadnych możliwości działania? No ma. Ma i kiedyś wypowiedział się o tym sąd w jednym z polskich orzeczeń. Sąd stwierdził, że taka klauzula regulaminowa, która wyłącza możliwość zwrotu pieniędzy po upływie terminu ważności vouchera oraz wyłącza możliwość przedłużenia ważności tego vouchera, jest klauzulą abuzywną, klauzulą niedozwoloną, czyli taką, która nie wiąże konsumenta, bo kształtuje jego prawa, obowiązki w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami, a konsument nie miał wpływu na treść tej klauzuli, bo nie był w stanie negocjować warunków umowy. Te warunki umowy zostały mu narzucone w ramach regulaminu, który zaakceptował, składając zamówienie. No i czy to oznacza, że w Twoim sklepie internetowym, w którym sprzedajesz vouchery, trzeba faktycznie wskazywać wprost w regulaminie, że istnieje możliwość przedłużenia terminu ważności vouchera, że istnieje możliwość zwrotu pieniędzy za niewykorzystany voucher? No ja uważam, że nie ma takiej konieczności. Uważam, że to było wręcz strzelanie sobie w kolano bądź w stopę, jak wolisz. No chodzi o to, że ja nie jestem zwolennikiem, żeby z takiej wielkiej ostrożności wyrządzać sobie krzywdę. Ja nadal jestem zwolennikiem, żeby właśnie w tych regulaminach mimo wszystko wpisywać termin ważności vouchera. Może niekoniecznie już dalej dopisując tam, jakie są tego konsekwencje, że konsument nie może zwrócić, nie może żądać zwrotu pieniędzy, po prostu określić termin ważności vouchera, że w takim terminie voucher może zostać wykorzystany. Takie postanowienie ogólne wydaje się dość bezpieczne, bo ono w żaden sposób nie rzutuje negatywnie na sytuację konsumenta, w żaden sposób wprost nie wskazuje dla niego negatywnych skutków.
Więc w razie sporu z konsumentem miałby on taki mniejszy oręż straszenia cię, że zgłosi to gdzieś do UOKiK-u, UOKiK zrobi postępowanie kontrolne i dostaniesz karę za praktykę naruszającą zbiorowe interesy konsumentów. No choć oczywiście nie można tego wykluczyć, bo po pierwsze pieniactwo klientów jest jedną wielką zagadką i losowością i często też troska UOKiK-u o konsumentów bywa zaskakująca. Ja lubię mówić, że w tym naszym europejskim porządku prawnym trochę za bardzo przywiązujemy wagę do interesów konsumentów kosztem przedsiębiorców, no ale takie mamy prawo, <laughs> taki mamy klimat i nic z tym nie zrobimy. Natomiast ja bym w Twoim przypadku, jeżeli zastanawiasz się nad voucherami, tak jak wspomniałem, wskazywał po prostu w regulaminie voucherów, że termin ważności vouchera wynosi tyle i tyle, na przykład rok od zakupu i można wykorzystać ten voucher właśnie w tym terminie. Jeżeli zgłosi się do Ciebie klient, który będzie domagał się zwrotu płatności, bo upłynął termin, bo on zgubił voucher, bo ten termin był dla niego za krótki, bo on sobie nie zdawał sprawy i bla, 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 tysiąc różnych pomysłów, no to masz dwie drogi. Możesz albo powoływać się w relacji z tym konsumentem na postanowienia regulaminu, które wprost wskazują, że taki był termin, a nie inny i konsument go zaakceptował. No i może konsument to kupi, może nie kupi, może będzie dalej drążył. Jeżeli będzie dalej drążył, to prawdopodobnie odnajdzie w internecie właśnie to orzeczenie sądu bodajże w Słupsku, który wypowiadał się o tych voucherach i klauzulach abuzywnych w kontekście ich ważności. No i będzie próbował twierdzić, że twój regulamin właśnie zawiera taką klauzulę abuzywną, więc ona jest nieważna, ona go nie wiąże. On mimo wszystko ma prawo domagać się zwrotu tych pieniędzy za voucher bądź przedłużenia terminu ważności. No jak zareagujesz, to już jest oczywiście trochę kwestia polityki twojej firmy. Ja osobiście uważam, że w takich relacjach z trudnymi klientami łatwiej jest odpuścić i po prostu mieć święty spokój, mieć spokojne nerwy, niż bawić się w dalsze utarczki prawne, tym bardziej, że biorąc pod uwagę ten klimat ochrony praw konsumenckiej, no może być tak, że faktycznie twoja praktyka zostanie zakwestionowana. Ale to też nie znaczy, że absolutnie każdy termin ważności vouchera jest bezprawny, narusza dobre obyczaje, narusza interesy konsumenta. Bo to też dużo zależy, w jaki sposób ten termin jest skonstruowany. Jeżeli nie jest to termin jakiś bardzo krótki, który sprawia, że konsument tak naprawdę nie ma realnej możliwości skorzystania z tego vouchera, bądź musi to zrobić naprawdę szybko, to wydaje się, że taki długi termin jest w porządku i byłbyś w stanie bronić, że on w żaden sposób nie narusza interesów konsumenta, bo na przykład konsument ma rok na wykorzystanie vouchera, bo został o tym w sposób rzetelny poinformowany, bo znajdowało się to w regulaminie, a oprócz tego znajdowało się to również w opisie vouchera na stronie i trudno tu mówić o tym, żebyś w jakiś sposób naruszał interesy konsumenta. Dlatego przestrzegam przed takim wpadaniem w panikę na podstawie jakichś takich wycinkowych materiałów w internecie czy jakichś artykułów, które odnoszą się właśnie do tego orzeczenia sądu w Słupsku, który uznał termin ważności vouchera za klauzulę abuzywną, bo to nie oznacza, że w Twoim indywidualnym przypadku taka ważność vouchera będzie uznana za niedozwoloną. No i jeszcze drugi temat, którym chciałbym się z Tobą podzielić, taki praktyczny, z którym mam do czynienia w relacjach z klientami, których obsługuję w mojej kancelarii. Mianowicie często jest tak, że przedsiębiorcy mają obawy. Obawy takie trochę nieracjonalne. To znaczy boją się, że jak wprowadzą vouchery, to każdy zakup vouchera będzie wiązał się z problemami z kupującym i niemal każdy kupujący będzie kwestionował jego ważność, będzie próbował dochodzić roszczeń, będzie próbował robić naciski, wywierać presję. No a praktyka pokazuje, że jest wręcz odwrotnie. Sprzedasz 100 voucherów i jeden konsument znajdzie się, który będzie próbował kwestionować zasadność tego terminu ważności. Jeżeli będzie to jeden, no to tym bardziej wydaje się, że będzie można po prostu ten spór z nim rozstrzygnąć indywidualnie, pójść mu na rękę, oddać te pieniądze bądź przedłużyć termin ważności vouchera i mieć spokój. Natomiast taka wizja tego jednego na 100 nie oznacza, że trzeba od razu w tym swoim regulaminie wyzbywać się wszelkich zabezpieczeń i od razu tam wręcz wskazywać, że można zwracać vouchery, że można przedłużać termin ich ważności, bo jeżeli naprowadzisz na to klienta już na wstępie, no to może się okazać, że zamiast 1 na 100 będziesz miał 50 na 100 przypadków. Dlatego właśnie ja uważam, że ten temat ważności vouchera nie jest jakiś bardzo inwazyjny. Uważam, że można w swoich regulaminach wskazywać na ważność tego vouchera, na to, że w takim terminie można go wykorzystać i dopiero na etapie ewentualnej komunikacji z konsumentem załatwiać spory, niż od razu wystawiać się na strzał, wychodząc na takiego bardzo, bardzo dobrego, fajnego przedsiębiorcę, który zawsze daje prawo możliwości przedłużenia terminu ważności vouchera, zawsze daje prawo możliwości odzyskania pieniędzy za niewykorzystany w terminie voucher. Choć oczywiście decyzja finalna należy do ciebie, bo mamy też w kancelarii takich klientów, którzy są bardzo ostrożni, którzy za wszelką cenę cenią sobie ten święty spokój i oni wolą pójść takim najbezpieczniejszym rozwiązaniem, eliminującym jakiekolwiek ryzyka, nawet jeżeli to będzie dla nich bardziej kosztowne, ale będą mieli w głowie ten święty spokój. Także ile przedsiębiorców, tyle sposobów na robienie biznesu, różne też konstrukcje psychiczne człowieka. I ja bym tak to spuentował, że ten termin ważności vouchera to nie tyle kwestia prawna, co kwestia obsługi klienta, kwestia nastawienia do klienta, kwestia w ogóle jakichś przekonań ograniczających, które blokują cię przed podejmowaniem jakichś decyzji w swoim biznesie. Myślę, że tak naprawdę nadal, jeżeli jesteś takim Nazwijmy to przeciętnym przedsiębiorcą, możesz posługiwać się tym terminem ważności vouchera i martwić się dopiero wtedy, kiedy przyjdzie do ewentualnej sytuacji spornej z konsumentem, a zawsze taką sytuację sporną z konsumentem możesz też obrócić wizerunkowo na swoją korzyść, że wprawdzie taką masz politykę w regulaminie, takie masz zasady, ale rozumiesz tą wyjątkowo trudną sytuację klienta i idziesz mu na rękę. Będzie brzmiało to zupełnie inaczej niż sucha jakaś tam taka odmowa, powołując się na postanowienie regulaminu. No ale dobrze, żebyśmy nie przedłużali, bo temat w zasadzie jest prosty, już naprawdę w charakterze podsumowania. Jest obawa, że klauzula zawarta w regulaminie o ważności vouchera i niemożności korzystania z niego po upływie ważności zostanie uznana za klauzulę abuzywną, ale nie dzieje się to z automatu. Trzeba zawsze ocenić konkretne okoliczności. Ja przedsiębiorcom, którzy korzystają z naszej pomocy, zawsze tłumaczę tę sytuację i oni najczęściej decydują się jednak na pozostawienie tych postanowień w regulaminie o ważności vouchera, idąc tą drogą, że bardzo precyzyjnie opisują i w regulaminie, i w opisie produktu, i w jakichś najczęściej zadawanych pytaniach na stronie sklepu zasady, w jakich z tego vouchera można korzystać, żeby potem w razie ewentualnego sporu z konsumentem wykazywać, że ta nasza praktyka w żaden sposób nie godziła w jego interesy, bo on był rzetelnie poinformowany, termin był wystarczająco długi i po prostu to wszystko jest uczciwe, a nie jest jakąś próbą oszukiwania, grabieży konsumenta. Także myślę finalnie, że jest to dla Ciebie dobra wiadomość i na tym kończę ten dzisiejszy merytoryczny wywód. A jeżeli chcesz otrzymywać na swoją pocztę e-mail rozwiązania różnych problemów prawnych, to zapisz się do mojego newslettera. Raz w tygodniu w każdą środę wysyłam wiadomość e-mail, w której rozwiązuję jeden konkretny problem prawny, tak jak robię to właśnie w tym wideo. Możesz zgłaszać też swoje problemy prawne, ja nakręcę na ten temat kolejne odcinki wideo i w kolejnych newsletterach będę o nich informował. Link do zapisu do newslettera znajdziesz w opisie tego odcinka, więc śmiało przejdź na tą stronę, wypełnij formularz, no i mam nadzieję, że widzimy się bezpośrednio na Twojej skrzynce e-mail. Wszystkiego dobrego, trzymaj się ciepło, cześć!